Dlaczego taki wysoki jest?
E, jestem taki wysoki, bo tak. A więc Haunt gra bardzo podobna do Doorsów. Em, Niektórzy mówią, że nawet lepsza.
No i zobaczymy, jak będzie.
Ale to opinie niektórych. My, my chcieliśmy sami sprawdzić, jak to będzie. Czy faktycznie będzie to lepsze, czy słabsze od Doorsów. Doorsów ja nie przeszedłem. Ty przeszedłeś chyba.
Ja przyszedłem. Te dwie wersje.
Mhm. Ale dobra, lecimy chyba, nie?
No testujemy.
Zobaczymy.
Co z tego będzie.
I drzwi, buta mi przycięło.
No i dobra.
On the way. Good luck.
Have fun powinno być.
<laughs> Good luck, have fun. O.
O.
Nie marnuj, nie marnuj latarni. Tego, z tego wiem, że tu trzeba światło oszczędzać.
A. Wow.
O.
No już kliknąłem.
Czekaj, bo ja mam taką czułość, że...
Siema moi. No tak, have fun.
Okej. Dobra. Gosh, uh, okej. Jakiś... Talk to Timothy. Ach, now it's broken down. Don't waste time, it's time to go. Okej, czyli stracił jakiś przyjaciół chyba. I musimy... Patrz. I...
Nie ma przyjaciół?
No ja chcę ich odzyskać. Uuu.
A może my nie chcemy. Mam kluczyk.
Latarka.
I tu mogę łoma kupić za czterysta pieniążków.
No właśnie.
A tu za sześćset jakiś nożyk.
Ja nic nie miałem w tych beczkach.
A nie, jakąś papryczkę. Pipa.
Dobra. Ej.
Pipa.
Kluczyk potrzebujemy.
No ja mam.
A dobra.
Co to jest, bateria? A ta, za stówę. A bo to jest sklep, latarka i tak dalej.
No to, to jest sklep. Dobra, otwieram.
Tak, bo ja przeszukuję jeszcze.
Bo jestem gotowy do otworzenia.
A gdzie to jest? A, to otwieram. A, ej, a tu mi się klucz nie usunął, a nie usunął.
Usunął się.
Czekaj, jak tu się chowa? Hide. A jak wyjść?
Podę.
Jak wyjść?
Nie wiem.
Spacją.
Spacją. U, coiny pierwsza.
A to... A, i ty mi też zabierasz wtedy.
O no.
Ja raszuję. A tu będą jakieś pułapki czy coś?
Dobra. Kurde, mam za duże sensitivity, ale...
Albo będą tu jakieś pułapki?
Eee, ja ci nie spoileruję. Będziesz się dowiadywał powoli.
Okej.
Tyle ci powiem, że będą liny, których, w których trzeba unikać. Jedyny sposób...
Pod shiftem kucasz w ogóle.
O, Red House. Wchodzimy tu?
A masz klucz? A nie.
Tak, ale jest tylko jedna beczka.
Skąd masz klucz niby?
Z, z, ze skrzynki, z beczki.
A tu jaki klucz? Red, Red House.
Tak, ja mam, ale zostawię na później. Bo w ogóle pod F masz ten.
W dół?
Pod F masz...
Ekwipunek.
No.
Ekwipunek. Equipment. A nie ma spacji w ogóle.
I będzie szczur, do którego musisz pod, podbiec do Team F-a, aby ci zdjął szczura.
Jak on go zdejmuje i skąd ja mam wiedzieć o jakimś szczurze?
Usłyszysz szczura, poza tym będziesz miał napis.
Ja mam dopiero trzy coiny, tak to wolno idzie.
Hmm. Ale trzy coiny? Bo ja miałem na start siedemdziesiąt.
O! To jakieś oko jest.
Ja mam sto osiem coinów.
I? To ja mam trzy. Cztery. A nie, bo to zależy, je trafisz. Niektóre... Co jest?
Brugła, chowam się.
Pierdzielaj. Ja pierdzielę, to świecie.
U.
E. To tak ciemno.
Um. Kruki.
E. Coś od prawej leci.
O, widzę.
O.
Bieg, biegnie, no.
Rasz.
Kruk.
Wow, co tak ciemno?
Kruk.
Jaka mgła się zrobiła.
Taki rush. Gdzie ty jesteś?
Ja cofnąłem się.
To był taki... Rush.
Deszcz?
Rush taki. Bym powiedział na niego.
A i on sobie drzwi otworzył.
Okej.
Teraz zostańmy tutaj chwilę, bo dużo jest.
Czyli się ciemno robi. Spoko, ale mów, jak przechodzić na następne, bo...
Uff, ale nie wiem, jak tu się przechodzi.
Następne.
Chyba jestem następny, ale otwarte było. Wow.
Nie przechodź, bo...
A ja już jestem dalej.
Kurde, ja zbieram, a ty dalej idziesz.
No bo ja nie wiem, tu nie ma drzwi.
Mhm. Na ścianach, na ścianach podobno są numerki.
Ani numerków. O, jakiś klucz jakiś mam do Red House. Ale zostawiamy.
Bo ja też mam. Ja też mam, ale to...
No bo tu jest Red House. Ja mogę otworzyć.
O, skrzynia jest, dobra. Ja, ja otworzę.
Ja otwieram.
A, dobra.
Ty zostaw.
Dawaj, opening.
Otwieraj.
Ja, ja beczkę.
Weź tę skrzynkę.
Dobra.
Weź tę skrzynię.
I need a crowbar.
Bo ty nagrywasz. A, czyli jesteśmy i tak nic nie robimy, fajnie.
O, tu na górze są jeszcze coiny.
Ale ta gra skamuje.
Tu na górze są jeszcze coiny.
Patrz, masz klucz, ale potrzebujesz kolejnej rzeczy, żeby coś zrobić z tym kluczem.
Mhm.
Bez... O, latarkę mam. You found a flashlight.
O. Dobra, może nie używajmy na razie.
F. Ej. Coś gwizdło na mnie.
A, ty gościu.
A to może czekaj, czekaj na...
Widzę.
Ej, coś pisze, piszu, piszu.
It's don't lose hope. O, dobra.
O, e.
Weź od niego coiny.
O, chowaj się.
Nie, to tylko piorun. Dawaj, lecimy dalej.
Jakieś coiny miał, pięćdziesiąt coinów mi dał.
O, tu co mamy?
O, tu Blue House na stówę. O, niebieskie.
Tu. I need a blue house.
Uważaj, jakieś pułapki tu są.
Key.
Miny, uważaj, miny. O!
<laughs>
Coś idzie. Huntuje! Dobra, idziemy dalej? Ej, tu drzwi.
Czekaj, tu nic nie ma, nic nie ma, dobra.
O, klucz potrzebny.
Ty masz?
Coś musieliśmy przegapić. Ja, co jak do tego domu trzeba wejść? A tu góra jest, tak by the way.
W każdym domu jest góra.
Czy my stąd... A nie, takie schody do góry.
O co? Gdzie?
Czy my stąd przyszliśmy?
My stąd przyszliśmy.
To mo- ja jeszcze zobaczę, czy tu na pewno nic nie przegapiliśmy. Jesteśmy w dwanaście.
Mhm. O, czyli jednak są napisy na ścianie.
No.
O, jest klucz, dobra.
Masz? To poczekaj, idę. Ej, tutaj można się zgubić nawet. Czekaj, bo tu coś się świeciło.
No tu klucz się świeci.
Ale nie mówię o tym. Tak, otwieraj, otwieraj, otwieraj. Opening Megaboxa.
Full opening był.
Dzień dobry.
Dobra. Nie, w sensie podobny do Doorsów. Nawet fajne, co nie? Wygląda spoko.
Nie, ja jeszcze nie oceniam, bo takie trochę nudnawe mi się wydaje.
No, takie trochę nudnawe.
Kruka słyszałem.
Ale to...
Uważaj.
To światło chyba, nie? Ty idź tam w lewo. Hmm.
Liwo. A za kim idzie? A, za tobą. Ciebie uważam za przyjaciela.
Za mną idzie Timef. Timef. Hmm.
Ty go przygarnąłeś jak tego karabina.
Mhm. A właśnie w, wczoraj, przynajmniej wczoraj, w, w ten dzień, kiedy my to nagrywamy, wyszedł update do Sons of the Forest wersja jeden zero.
Masz klucz?
I don't want you expect this really.
Znaczy to jest, wyszło z alfa jak. Jak to się nazywa? Alfa? Nie alfa. Z Early Access.
O, rat, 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 rat. Tak.
Chowaj się!
Już, dobra, podbiegłem do Timefa.
A przed ratem nie można się schować, po prostu mam kluczek.
Możesz się schować, ale wątpię, że zdążysz. Lepiej podbiec i klik...
A on zabija na hita.
Nie. Ale lepiej klik...
Ło, pieniądza.
kliknąć E na Timefa. Ile tu skrzynek jest?
Kurde, to gra dla mnie jest, chłopie.
Ile...
Pieniądze.
Ile skrzy... O!
Dobra, opening robię.
Blue House, wchodzimy, czekaj, wchodzimy. Do Blue House'a.
Nie, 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 nie.
A patrz, ile rzeczy tu jest.
Tak? Latarka jakaś jest. Teraz ja skrzynkę biorę, jak jest. Nie ma.
Nie ma. Kolejny.
Ja sobie idę na górę. O, uj.
Jest coś na górze?
Za gruby jestem.
Jest coś na górze?
Łóżko. Hide.
A, to weź sobie te dwie skrzynki, nasze beczki.
A tu nic nie było, ale dobra.
Aha.
<laughs> Aha.
Get scammed.
Mm.
Jesteś skamowany. Team F, o dobra, jest Team F.
Mam jakiegoś klucza, kolejny klucz, Blue House.
Ja mam Red House.
Na razie Blue House, na razie zostawiamy te klucze. Y, szczur! Weź go!
Ale tu jest, tu jest Team F.
Nie!
O kurde, w sekundę. Ostatnią.
Mhm.
Ale ja tylko słyszałem takie dźwięki, jakby tak to bym się nie skapnął.
W tym domu jest tylko radio.
Dobra, chodź, idziemy w dół.
Ja już mam dwieście osiemnaście coinów.
Ale to ma jakieś zakończenie? To ma jakieś zakończenie?
Nie wiem, nie wiem.
Ja mam sto dziewiętnaście coinów.
Ja nie chciałem aż tak spoilerować. Słyszałem szczura, słyszę szczura.
To Timak! Ej, tu klucz!
Ta, miałem szczura.
Nie mamy klucza.
Aha.
Ja mam tylko do tego Brukija, znaczy Brewhouse'a. Ile masz minut?
Sobie to wyekwipuję. A dopiero mi dziesięć minut gramy.
Tak do dwudziestu minut, co nie?
No zobaczymy, jak daleko uda nam się zajść.
Albo umrzemy wcześniej w sumie.
To raczej bez cięć będzie.
Tutaj nic nie ma.
To raczej będzie odcinek bez cięć.
A może w tym Brewhouse? Ej, jakieś radio jest, ty, nie wiem czy nie otworzyć. Weź za ten Brewhouse. Bo tam jakieś radio jest, to nie wiem czy warto.
Team F.
Wow, coś latało.
Nie.
Ej, no nie ma tu klucza, ja się cofam.
Nie ma klucza. A może tam na dole jest?
A ty nie masz klucza przypadkiem?
Może tam na dole jest.
Chodź.
Jest tu na dole, my jesteśmy debilami.
Chodź za nim. Bo my ślepi jesteśmy, biegnę.
Podświecił się.
A to jak ja byłem, to się nie świecił, obiecuję ci.
Dawaj. Patrz, świeci się.
Mm, gdzie był? E, ale my ślepi jesteśmy, ja pierdzielę.
<laughs> Ja biorę klucz, ty bierzesz tą drugą.
A, jeden pieniążek, no fajnie. Money, money.
U.
Ło, impreza! E, robię?
Sklepik. Co my... O, bateria za pięćdziesiąt.
A.
U, dziesięć tysięcy.
Nie, Robuxu.
O, tu gościu ma wszystko.
A bo to ludzie sprzedają.
Tak. O, bateria za osiem.
Ale to...
Patrz to. Jakie tanie.
A to ja muszę s-, jak to działa?
Klucze za piątkę. Możesz kupić po prostu.
A za Robuxy?
No to za Robuxy kupujesz i możesz też zarabiać.
Chłop ma trzysta siedemdziesiąt Robuxów.
dziesięć tysięcy za łom.
Ej, dobra, to ja popatrzę, ile co kosztuje. Ja mam latarkę na przykład. Papryczka chili.
Dobra, nie.
Weź zobacz, po ile latarka chodzi.
Tu jest latarka za dwieście.
Crowbar. To ja sprzedam.
A, ale...
Dobra, idziemy.
Czekaj. Ja mogę mój klucz sprzedać ogólnie.
A to nie tu, to w Robby.
No ja wiem. To, ty, to...
Ale sprzedamy?
Z, zobaczymy.
Chodź. O, o! Chłop się wyrósł z piachu, jasny gwint.
To teamy.
Jakiś szczur mnie przestraszył.
O, kluczyk.
Ej, to, to trzymajmy się może blisko.
<laughs> Mam, mam dwa klucze.
Paweł, bo ten team move...
Mam...
Ej, weź pi-, o! A ja szczura miałem.
Miałem dwa klucze, tylko tu się nie opłaca.
Ty, bo ja nic nie słyszałem, nic z tego. Zobaczyłem, że mogę kliknąć E i w ostatnim momencie kliknąłem.
Dobra. Chodźmy.
Chodźmy blisko siebie, żeby ten team mnie ratował. Bo on za tobą chodzi.
U, tu jest Red House, tu jest tylko jedna beczka.
Kiedy jakiś bot będzie?
Boss?
A te szczury w ciemności atakują?
Nie wiem, ale... I gdzie ty miałeś ten numerek? No.
Mam nóż jakiś, scyzoryk.
U, noże możesz się uwalniać od tych, tych, tych lin, co ci mówiłem.
Dobra, to ja mogę ginąć.
Ale tylko raz możesz. U, nóż jest na jedno użycie.
Dobra, dam sobie radę. Jestem jak szybcy i wściekły.
Po pierwszym bossie chyba są liny.
Czekaj, czy nie mam szczura, bo słyszałem, gdzie ten team? Ratuj!
Teamef?
No weź! O cholera, dawaj team! O, dobra. Dziadu, pojawiaj się szybciej.
Dobra, co my tu mamy? Tu nic nie ma.
Uważaj, bo jakiś boss może przelatywać, huntować.
Mhm.
Dobra, tu jest Brew House. Ej, ja bym otworzył, bo ogromny on jest.
Ale...
Wow, huntuje! Gdzie ten Teamów? Daj Teamufa! O, lipka. Chodź tu, sraku, ty mały.
Mm. O, Red House.
Dlaczego on przede mną ucieka? No i zniknął, fajnie.
E, patrz, można to otworzyć przez szybę. Patrz, przez szybę można otworzyć.
Ech, dawaj, idziemy dalej, nie ma czasu.
A nie, tu jest Small Motel Key.
Wow, słyszysz takie piski?
Ta, słyszę i to jest niepokoj.
Ja...
Chłopie, ja mam trzy klucze już.
Ja jeden, taki do niebieskiego.
Ja mam chyba dwa do niebieskich.
Wow, to wygląda jak boss. Nie wiem jak ty.
To jest boss.
Jak on działa?
Dobra. E, musisz ułożyć kamienie i działa jak figura. E, teraz tak, nie słyszycie, więc musisz kucać.
O kurde! Ja pierdzielę!
Nie słyszycie, więc musisz... Znaczy słyszycie, więc musisz kucać. Nie widzi, ale jeśli będziesz za...
Zawał. Szczur mnie zabił.
Ale tu już nie można jak w figurze. E, trzeba... Tu musisz, jak podejdzie do ciebie blisko, to cię wywącha.
Ja się trzymam teamepa, bo mnie prawie szczur zabił, połowę H P.
Ale to zobacz teraz, co z Team F-em się stanie.
Jak mam się odrodzić?
Team F.
E, nie, Teamek! To jest Team. E. Co to za jakaś ko-, koropendra jest?
Działa jak figura i musimy położyć kamienie zamiast książek.
To ja stoję w-, a mogę się chować przed nim w beczkach?
Eee.
Huntuję. A ty gdzie, Paweł?
Po drugiej stronie. Trzeba na niego uważać.
U- A mogę otwierać skrzynki?
On nie mo- On nie może podejść za blisko. Pamiętaj.
Idzie do ciebie.
Pamiętaj, że wszystko wydaje dźwięk. Pamiętaj, że to jak figura.
Czyli skrzynek nie mogę w nic wdepnąć. Patrzę na podłogę. Kurde, idzie na mnie. Jak go odpędzić?
E, chowaj się przed nim, ale nie, nie, nie biegaj. Ma, ty, ty, ty kucasz?
A, a, a! Tak.
To dobrze.
Ale na podłodze leżą jakieś siurki małe.
Ja jestem przy zielonym krysztale, jak coś.
Mm. A u mnie nie ma nic, ślepy za dupę.
O właśnie, mam tutaj taki ten. Mam tu kielich. Kieli, kielich taki.
Ej, a tu szczurów nie ma, weź powiedz, że tu szczurów nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma. Je, tutaj na, przy, nie, przy zielonym krysztale jest kielich.
O. Ej, ja mogę Team F obudzić?
Nie.
Gdzie on huntuje? Kurde. A jak się życie tutaj odradza, nie wiesz?
Czekaj, i on teraz pójdzie tam. Czekaj.
Kurde.
Patrz, on...
Synek.
Masz czysto, dawaj, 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 dawaj.
Wow, co tu jest?
Ja ogarnąłem trochę jego pattern.
A co tu można robić? Tu nic nie można robić w tych pomieszczeniach. Mam się powiesić?
Można, musisz szukać tych kamyków i dawać je na te same symbole, które są przy takich yy, kolumnach.
Idzie do mnie? Idzie? Ej, weź zobacz. Bo ja chcę wyjść.
Idzie, na górę idzie, na górę.
A, widzę.
Na górę idzie.
On nie skręcił do mnie?
Nie, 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 nie.
Kurde, boję się.
Ja szukam szybko jakiś...
A gdzie tu jest góra?
O, ej, mam L. Masz jakieś L? A, okej, mam, mam, mam kielich, biegnę z kielichem.
Nie, ja nie, nie wiem, o co chodzi. Jestem u góry.
Chociaż jedno odłożę.
A to wyjście jest. Ale u góry nic nie ma, tylko jakieś wyjście. Gdzie ten szczuruś? A szczurek, chodź tu. Ja go robię dookoła filara, chłopie. Ja żadnych kamieni nie widzę, nie wiem, co ty do mnie mówisz.
Co w tym pomieszczeniu, gdzie ty byłeś?
Y, Mam. Pick up. Taki jakiś siedem, siedem, siedem.
Jedno. Położyłem.
A u góry był taki. To jest... I co jak mam ten y, da- znaczek?
Musisz szukać takiego filara z tym samym znaczkiem na podłodze.
No mam. No i co wtedy?
E, klikasz na filar.
Czego nie działa? A tu. A już szybszy jest.
Ej, ma...
Jak on biega. Team F ratuj! Team F! O, mam zielony kryształ.
Mam... Mam takie M. A ty? Masz gdzieś jakieś M?
U góry, u góry, u góry, u góry, u góry, góra, góra. Po lewej stronie, góra lewo.
Góra, góra lewo. Idę.
A ty takie Y już odkładałeś, taki jakby... Y, taki do picia?
Tak, odkładałem.
A. Mam je! Uuu. On jest szybki, uważaj.
Mam.
Jeszcze dwa? Ej, weź na razie może nie odkładajmy, tylko znajdźmy jakby. Bo on jest mega szybki.
Znalazłem X.
To nie odkładaj go, proszę.
Ale...
A co jakby, ale ja widziałem tam taki timer, co jak nie odłożymy do danej chwili?
E, upuści ci to i wtedy... Musisz jeszcze raz podnosić.
O, no, a to się resetuje. No weź na razie nie podnoś może. Bo on nie gadaj, że sam zostałem.
Umieram. Umarłem.
Czy ja zostałem sam?
Nie wiedziałem, że on tu przyjdzie.
Mam. Taką Elkę. Nie to robisz.
A mogłem się schować w sumie.
Dobra.
Nie mam trzydziestu bobuksów.
Taka jest przewalona. Idź stąd. A ty mnie obserwujesz?
Ta.
Nie wiesz, gdzie była taka Elka, pewnie u góry.
Nie. L K? Nie wiem. O, uważaj. Dobra, on wraca, wraca, wraca. Ale jest.
Tu mam jeszcze jeden.
Ja wiem, gdzie jest ten trójkąt. Weź trójkąt. Weź ten trójkąt.
Czekaj.
Chowaj się. Weź ten trójkąt. Bo ja...
A to, ej, no nie.
Ja...
Tamten zostawiłem.
Ja wiem, gdzie on...
Góra?
Tak. On jest tam. Przed tobą, przed tobą, przed tobą. Tam jest trójkąt. Przed tobą.
Tu? Na wprost?
Nie, nie. Lewo, lewo, lewo. Lewo. Lewo w tym korytarzu dużym. I za tym filarem.
Gdzie?
Po, po lewej, tu. I jeszcze tamto jedno ci zostało.
Dobra, gdzie było tam? A gdzie tam to mam swoje miejsce?
Mm. Na górze chyba. Dawaj na górę szybko.
A tam nie byłeś u góry?
Co?
A czekaj, ja muszę znaleźć ten kryształek głupi.
No wiesz, gdzie był. Upuściłeś go tam.
Nie, a, tu. Nie, nie upuściłem właśnie, znikł.
Upuściłeś go tam. Tam, upuści, upuściłeś go tam.
Znikł.
A nie, tu jest.
No bo on się respi.
Idzie tu chyba zaraz.
No i dobrze.
Teraz będzie tu szedł. Bo ja ogarnąłem jego pattern. No cho- No będzie tu szedł.
Gdzie on jest? Dobra.
A ty się zrespisz?
Kurde. Nie. Nie wierzę, że umarłem na tak łatwym bossie.
On jest trudny właśnie.
Dawaj. Jak naj... Dobra, idziesz tam, idziesz tam, on... Ja idziesz. Idziesz, on teraz na dole będzie.
Pytanie, czy to tu?
Tu, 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 po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Nie, tu już jest!
I wychodzisz.
Zamknij się za mną, powiedz. On idzie.
Brawo.
A to jak ta taka syrena była. Z tego.
Aha.
A gdzie ten timer? O, chodź tu noga. Ej, on się świecił. To jakieś zadanie ma dawaj. Dawaj pieniądze.
Dawaj pieniądze.
Dziękuję.
Chcę tylko o jednym.
Co, mamy zresetować, czy nie?
Nie no, dawaj jak najdalej.
Dobra.
Robisz content.
Dobra, ludzie, oglądajcie do końca. Kurde, to radio kusi.
To zobacz, w sumie nie masz nic do stracenia.
Ale mogę sprzedać za dwadzieścia obiektów. No. Kurde. No. O, pieniądze.
<laughs> Chłop coiny zgarnął.
I ja cię będę ciągle klikał. O. Był house. Zniknął. Nie gadaj. F.
Pod...
O. To mogę otworzyć. Bo mam już takie dwa. A, o!
V H S tape.
You have no...
V...
A.
V H S-a trzeba znaleźć.
Ja. Szczurek!
U, creep. Na górę.
Gdzie ten team up? A nie, to nie był szczurek.
Nie, szczurek piszczy tak trochę. Nie ma nic.
Eee, to się... Ale mam dwa takie jeszcze. Team up do nogi. Czekaj.
E. Mhm.
No i tak to jest. Team F. Dobra.
O, wi widzę chyba linę już. Masz światło.
Szybko trzeba przejść takie pomieszczenie.
W prawo, no. dwadzieścia dziewięć. Dobrze ci idzie. Trzydziestkę masz.
Widziałeś to?
Co?
Karina była chamska.
A Helina?
Nie widziałeś tej liny?
A, widzę ją.
Dwa. Ja się boję iść po pieniądze.
No i wiesz, że potem będzie multum tych lin? Lina na linie?
Ale dobrze mi idzie nawet.
No.
Ja nigdy w tą grę ogólnie ludzie nie grałem.
No ja też nie, ja tylko widziałem na YouTubie.
Ile? Nie boję się. Liny tak widać. Wow.
Te sekrumsy coraz ciemniej. Taki protip.
Nie. A to ja tak nie widzę. O. Pieniądze. Kurde, gra dla mnie, tylko pieniądze.
Mhm.
Pięknie. Szczuś! Gdzie ten ś-, no? O nie, nie ma. Jeden. Te liny tu mogę. A speedrun. A nie, jednak otworzymy. Szkoda, że się nie możesz odrodzić. Chyba tam się mogę się odrodzić.
Mm, Robuxy.
Tam też?
Gdzie?
Dorsy.
No.
Ojej. No to, to jest takie łatwe. No Paweł to amator, pamiętajcie. Ciągle coś jakiś...
No tak.
O kurde. Tu na początku trzeba światełko i można zgasić. Ty, bez kitu. O, lina. Ty. To, to jest dla was. A i nic.
Jest, wisisz.
A i żyje. E.
Wisisz nogą.
E.
Nie umierasz? Nic?
Nie mogę. Nie działa. A tu.
A ty się tniesz nożem.
O kurde. O. E, co jest?
Co jest?
Aha, już nie mogę. Raz zepsułem.
A...
No to tak wygląda śmierć od liny, o.
<laughs>
Uuu, fajne. No to to by było na tyle.
Właśnie poleciałeś dziś w kosmos.
Peter. Paweł, pożegnaj się.
To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.